A dzisiaj będzie krótki odcinek o tym, jak działa moja automatyka w instalacji off-gridowej. Automatyka służy do tego, żeby podczas gdy ładowany jest samochód, nie była zasilana grzałka w bojlerze, natomiast jeżeli samochód się skończy ładować, automatycznie grzałka w bojlerze jest zasilana. Można to oczywiście też wyłączyć i wtedy zarówno samochód, jak i grzałka będą miały zasilanie. Także zapraszam na odcinek.
Witajcie, była prośba, żeby opisać, w jaki sposób działa moja automatyka. Ta automatyka jest bardzo prosta. Jest tutaj switch, który ma wbudowany przekształtnik i z boku jest stycznik. To jest koszt jakiś 40-50 zł za każde z tych urządzeń, czyli w sumie to jest jakieś 100 zł. Działa to w ten sposób. Jeżeli ładowany jest samochód, to automat teraz się zaświeca, bo samochód jest ładowany, rozłącza ładowanie, przepraszam, rozłącza grzanie wody w piwnicy. W tej chwili jest i boiler, i samochód załączony, więc jakby jest bypass automatu. Natomiast jeżeli zrobię tak, to automat działa. Widzicie, zgasło grzanie tutaj wody w piwnicy. Jeżeli podniosę do góry, woda się grzeje. Tutaj mamy 13,8 ampera. Jeżeli wezmę na 0, to wtedy automat działa, czyli mam wyłączone grzanie wody w piwnicy. Natomiast za chwilkę sobie zdalnie weźmiemy, wyłączymy ładowanie samochodu. Zatrzymaj ładowanie. W tej chwili tylko samochód bierze 7,5 ampera. O. W tej chwili ładowanie samochodu się wyłączyło, zgasła kontrolka, natomiast zaświeciła się kontrolka przy grzaniu wody. Czyli w tej chwili nie ma ładowania samochodu. Jeżeli nie ma ładowania samochodu, zaświeca się ładowanie, czyli przepraszam, zaświeca się kontrolka, czyli mamy zasilaną w tej chwili grzałkę. Grzałka pobiera 6,33. Ja z powrotem włączę teraz ładowanie samochodu. Rozpocznij ładowanie. Klikłem i poczekamy chwilkę. Stycznik za chwilkę się powinien załączyć. Załączenie stycznika powoduje rozwarcie tego zasilania do... O. Słyszycie? Załączył się i tutaj już nam się nie świeci, czyli w tej chwili nie grzeje nam wody w bojlerze. Ja natomiast przełączę, żeby ta woda się grzała. Tutaj nam od razu skoczy do 13 A i zarówno samochód się ładuje, jak i woda się grzeje. Mamy w tej chwili prawie południe. Słonko świeci. Z paneli mamy 2,7, 2,8 kW. Przy takim obciążeniu, czyli 13 A z magazynu energii jest brane dodatkowo 12 A, czyli jakieś 500-600 W jest dobierane. Natomiast woda, jako że jest grzana zarówno z gazu, z pieca gazowego, jak i z grzałki, to ona tylko jest grzałką dogrzewana, dlatego że jak jest wyłączone grzanie wody, no to piec gazowy grzeje, utrzymuje tam 40 parę stopni, natomiast grzałka grzeje do około 50. I to jest cała automatyka. Czyli tu jest switch z przekaźnikiem, z przekształtnikiem, przepraszam, a tutaj do niego jest dołączony stycznik. Przekształtnik działa mniej więcej tak jak jeżeli macie miernik cęgowy, czyli jest cewka, przez którą przechodzi w środku kabel, na którym robimy pomiar. Przez tą cewkę przechodzi kabel, który jest podłączony do zasilania garażu, czyli jak mamy obciążenie jakieś na garażu, on wykrywa, że jest obciążenie. Tutaj sobie to obciążenie tym potencjometrem możemy regulować. Jeżeli obciążenie na garażu jest, załącza nam tego switcha, który załączając przekaźnik rozłącza ten cały ciąg, który idzie na piwnicę, czyli na grzałkę. I tak to sobie działa.
Oczywiście taki układ nie musi być wykorzystywany do ładowania samochodu i grzania wody. Można go wykorzystać w innych sytuacjach. Jeżeli na przykład, nie wiem, macie na działce pompę do wody i do tego macie ogrzewanie na przykład z bojlera elektrycznego, no to jeżeli działa pompa do wody, wtedy nie może działać bojler lub odwrotnie, tu możecie sobie priorytetyzować, co jest dla Was głównym źródłem zużycia. Natomiast też może być wykorzystane wtedy, kiedy mamy mało paneli lub wtedy, kiedy mamy falownik o małej wydajności, powiedzmy 3 kW, natomiast dwa urządzenia w systemie mogą odbierać 5 kW. Nie chcemy, żeby dwa urządzenia naraz działały, więc jedno z urządzeń wtedy sobie możemy spriorytetyzować. Ono będzie tym głównym urządzeniem, jak ono nie będzie działało, wtedy będzie można uruchomić to drugie urządzenie. Więc taki przekaźnik, taki zestaw przekaźnik plus stycznik można wykorzystać do wielu różnych rzeczy. Więc jesteśmy już przy AliExpressie. Jak widać, nawet ten przełącznik, ten switch kosztuje dużo mniej. Ja sobie sprawdziłem, w tej chwili on jest z przesyłką, jego cena to jest 12,821, przesyłka 15, czyli to jest 30-40 parę złotych. Natomiast ja wyhaczyłem go na jakiejś promocji, standardowo jak to u mnie, i on kosztował mnie razem z darmową wysyłką wtedy 36 zł. Natomiast przekaźnik z darmową wysyłką kosztował 20,48. W tej chwili przekaźnik kosztuje mniej, bo chociaż nie, weźmy sobie ten, który ja mam. Ja mam 20-amperowy, jeden normalnie otwarty, jeden normalnie zamknięty, czyli jeden styk to jest ten przekaźnik, jeden styk jest otwarty, jeden jest zamknięty, czyli jeżeli przekaźnik nie jest zasterowany, to ten styk R1, R2 jest zamknięty, ten styk R1, 2 jest otwarty, natomiast jeżeli podamy napięcie na ten przekaźnik, na ten właściwie stycznik, no to znowu wtedy jest odwrotnie, czyli jedynka i dwójka jest zamknięta, natomiast R1, R2 jest wtedy otwarta.
No tak jest najwygodniej, bo można to wykorzystać do wielu różnych rzeczy. Natomiast są też wersje, gdzie są albo zamknięte oba, albo oba otwarte. Natomiast ten jest taki najwygodniejszy. Ja tylko steruję zawsze jedną fazą, bo instalację mam off-gridową jednofazową, więc ten stycznik jest dla mnie jak najbardziej ok. Są też wersje 25-amperowe, ona pewnie nie jest dużo większa, złotówkę większa. Ja jak kupowałem, to chyba nie było wersji 25-amperowej, natomiast 20-amperowa wersja mi wystarcza, dlatego że ja steruję tylko 1,5 kW grzałką, którą mam zainstalowaną w bojlerze w piwnicy. I ta grzałka bierze mi raptem 6 amperów, niecałe 7, 6,30, mniej więcej coś takiego, więc 20 amperówka jest z zapasem. Też nie wiem, czy słyszeliście na nagraniu, one dosyć głośno, że tak powiem, klikają, czyli dosyć mocny jest tam ten elektromagnes, to nie jest jakieś takie słabe kliknięcie, tylko ten elektromagnes jest tam dosyć porządny i to słychać i czuć wręcz, że to się załącza. Także no nie jest to jakiś taki byle jaki styk. Zresztą firma Geje, chociaż to jest chińska firma, robi chyba dosyć dobre urządzenia. Tak jak mówię, ja mam tą wersję, ona kosztuje teraz 25 zł. Jeżeli weźmiecie z AliChoice jakieś inne rzeczy, dobierzecie sobie z tego programu AliChoice za 40 zł, no to będziecie mieć darmową dostawę. Ja tam zawsze jakieś rzeczy dokupuję na AliExpressie i nie mam z tym problemu. Natomiast ten switch, bo to jest tak wyłącznik, tak, on chyba jest nawet opisany jako switch, tak, AC Current Switch. Ja mam tą wersję 3060. <clears throat> Wersja 3060, musimy sobie tu w dół zjechać, wyświetl więcej. Jeszcze wyświetl więcej. Wersja 3060 jest normalnie otwarta. <clears throat> I to jest wersja, która umożliwia sterowanie prądem od 0,2 do 50 A. Natomiast zobaczcie, jak wygląda schemat podłączenia tego. Tutaj mamy przez otwór, który jest w tym switchu, weźmy sobie do góry jeszcze, czyli przez ten otwór, no pokażcie to zdjęcie, przez ten otwór przeciągamy kabel, który jest w tym odbiorze priorytetyzowanym, czyli w moim przypadku tutaj przez ten otwór przechodzi kabel prądowy, który jest zapięty do ładowarki samochodowej, do gniazdka z ładowarką samochodową. Czyli tutaj nam wchodzi kabel, który jest obciążany, który badamy, czy na nim jest obciążenie. Tutaj mamy zasilanie z sieci, natomiast tu mamy, ja mam tutaj w moim przypadku zapięty ten stycznik. No jest to dosyć dziwne, takie nieintuicyjne rozwiązanie przy podłączaniu tego pierwszy raz, że tak powiem, musiałem sobie to pospinać wszystko na krótko, żeby zobaczyć, czy mi to w ogóle zadziała. Natomiast no to działa.
I na koniec jeszcze informacja, jak podłączyć stycznik do tego przemiennika nadprądowego. Tam, gdzie w przemienniku nadprądowym mamy load, czyli wyjście, podłączamy do zacisku A1, A2, czyli do coil contact, czyli po to, żeby zasterować cewką w tym styczniku. Natomiast u mnie już sama grzałka jest podpięta do wyjść R1, R2, czyli wyjścia stale zamknięte. Po prostu jeżeli samochód się nie ładuje, nie ma obciążenia, czyli elektromagnes nie jest zasilany i te styki są zwarte. Natomiast jak samochód się ładuje, te styki się rozwierają. I tak to u mnie jest podłączone. W tym filmie to tyle. Myślę, że dosyć dokładnie opisałem, jak działa połączenie przekaźnika ze stycznikiem. Oczywiście pod spodem w opisie filmu zostawię linki zarówno do przekaźnika, jak i do stycznika. Zapraszam do zadawania pytań. Na Facebooku otworzyłem też forum Anenji Polska, więc jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, zapraszam do zapisywania się i zadawania pytań. Link również w opisie. Pozdrawiam. I na dzisiaj to tyle. Liczę na subskrypcję, łapkę w górę. Zapraszam oczywiście do komentowania i na kolejne filmy.